27 maja w Pruszkowskim Centrum Kultury i Sportu odbyło się wydarzenie dedykowane przedstawicielom jednostek samorządu terytorialnego z województwa. Mowa o IX Kongresie Promocji Mazowsza. Tym razem hasłem przewodnim były trendy i innowacje w promocji miast i regionów.
Na terenie całego województwa mazowieckiego coraz częściej widać różnego rodzaju jednostki samorządu terytorialnego, które rozumie potrzebę promocji i budowania marki, zarówno marki wśród własnych mieszkańców, ponieważ marka niesie za sobą pewne wartości dla samych mieszkańców, ale wartości również i budowanie marki wobec jakby inwestorów, przyciągania turystów, czy też nowych mieszkańców, dużo łatwiej mają miasta, które funkcjonują już od dłuższego czasu i miały ten czas dojścia do pewnych sytuacji, łatwiej zbudować markę czy rozpoznawalność marki poszczególnych miast, natomiast trudniej jest powiatu czy województwa, ponieważ one nie posiadają jeszcze takiej tożsamości regionalnej, jakie posiadają miasta.
W wydarzeniu wzięli udział eksperci z zakresu marketingu i reklamy miejsca. Warto zaznaczyć, że dla wielu samorządowców i urzędników kongres był doskonałym miejscem do wymiany opinii na temat ich działalności w zakresie promowania swoich gmin czy powiatów.
Chcemy zaprezentować nasze osiągnięcia i nasze możliwości w zakresie promocji naszego regionu. Chcemy mówić o naszych muzeach, parkach, miejscach wypoczynku, ścieżkach rowerowych, o wielkim wkładzie samorządów w poprawę warunków życia i wypoczynku na terenie naszego miasta i powiatu. I myślę, że ten kongres spełni pod tym względem swoje i nasze oczekiwania.
W trakcie wydarzenia odbyły się warsztaty, wykład inspiracyjny od marki lokalnej do marki regionu, a kongres zamknęła debata połączona z panelem dyskusyjnym, w którym udział wzięli eksperci w omawianych przez cały dzień tematach.